Dobry, dzisiaj chciałam Was zaprosić na przygotowanie spring rolls. Nie wiem, szczerze mówiąc, jaki jest odpowiednik polski tej nazwy. W każdym razie są to takie zawijańce z papieru ryżowego i w środku mogą się znajdować różne dobre rzeczy. To mogą być krewetki, owoce morza z warzywami, to może być różnego rodzaju mięso, to może być też wersja wegetariańska. I te spring rollsy często też mają w sobie właśnie dodatek różnych makaronów i podaje się je z takimi specjalnymi dipami.
W każdym razie zapraszam Was i już Wam pokażę, w jaki sposób przygotowuję spring rollsy i dip do spring, ro- spring rollsów. Zapraszam.
Żeby przygotować spring rollsy, na samym początku potrzebujemy papieru ryżowego. Papier ryżowy namaczamy w zimnej wodzie. Ja tutaj mam taki talerzyk, napełniam go zimną wodą i wkładam nasz papier ryżowy. On się może tak troszeczkę tutaj zaginać, ale nie powinno być problemu. Namaczamy go dokładnie i czekamy około minutę, aż papier, papier jest już prawie gotowy. Ja tutaj dodałam jeszcze troszeczkę wody, ponieważ jego brzegi nie były nawilżone. I teraz musimy go troszeczkę odsączyć na papierowej chusteczce. Jak widzicie, taki papier jest bardzo delikatny i bardzo cieniutki. Odkładam go na chusteczkę, staram się go rozłożyć tak równomiernie. Ja to nie mam zbytnio talentu do robienia takich delikatnych rzeczy. I teraz leciutko go odsączam jeszcze. Papier ryżowy jest już gotowy. Teraz będziemy zawijać naszego spring rollsa. I nie martwcie się, jeżeli troszeczkę Wam się porwie czy coś, ponieważ wszystko i tak będzie zawinięte. To będzie spring rolls krewetkowy, więc daję tutaj krewetkę. Troszeczkę tego makaronu vermicelli, vermi, vermicelli i wiem, jak to brzmi, ale on jest taki bardzo przyjemny w dotyku. I generalnie, jeżeli robimy spring rollsy, to chodzi o to właśnie, żeby różne tekstury i różne smaki się przenikały. Więc ten makaron vermicelli, on jest taki e, delikatnie e, ciągnący się. A dodam jeszcze może jedną krewetkę. E, do tego wszystkiego e, dodam jeszcze troszeczkę kiełków rzeżuchy, e, rzodkiewkę i żeby ładnie wyglądało, takie paseczki marchewki. I takie paseczki uzyskuje się w ten sposób, że bierze się marchewkę taką zwykłą obieraczką do warzyw obiera i kroi się później te obierki na kawałeczki. I odrobinę bazylii. I teraz zawijamy naszego spring rollsa. Delikatnie, ja to nie jestem stworzona do tego typu rzeczy. Ja to tak zawinę od spodu, bo szkoda mi tutaj tracić tego e, ładnego widoku. No i tak wygląda gotowy spring rolls. Zaraz zrobimy następny. Prawda, że apetycznie?